Witam serdecznie dyrekcję szkoły, nauczycieli, rodziców, panią sołtys, a przede wszystkim was, drodzy uczniowie. Spotykamy się na kolejnym apelu z okazji rocznicy odzyskania niepodległości Rzeczpospolitej Polskiej. 11 listopada 1918 roku spełnił się sen pokoleń Polaków. Państwo polskie narodziło się na nowo. Po rozbiorach i 123 latach niewoli, rusyfikacji i germanizacji, po wielkich powstaniach, wolna Polska powróciła na mapę świata. Dzisiaj przedstawimy sylwetkę wybitnego Polaka, człowieka, dla którego niepodległa Polska, walka o niepodległość była priorytetem swoich działań i dążeń, a mowa o Józefie Piłsudskim. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Już przed laty okrzyknięto w listopadzie ważne święto. 11. dzień miesiąca niesie z sobą mnóstwo słońca, bo to bardzo ważna data i dla Polski, i dla świata.
Było to ponad 200 lat temu. To już bardzo dawna historia, kiedy Polska utraciła wolność. Trzy sąsiadujące z Polską państwa, korzystając z osłabienia naszego kraju, zawarły między sobą układ. Te trzy daty rozpoczęły tragedię naszego narodu.
Pierwszego rozbioru Polski dokonały Rosja, Prusy oraz Austria na podstawie traktatu podpisanego 5 sierpnia 1772 roku. Drugi rozbiór był to zabór polskich ziem, jakiego dokonały Rosja oraz Prusy na podstawie traktatu podpisanego w styczniu 1793 roku. Trzeci rozbiór był to ostateczny zabór polskich ziem, jakiego dokonały Rosja, Prusy oraz Austria na podstawie traktatu podpisanego 24 października 1795 roku.
Zaborcy, bo tak nazywamy te państwa, narzucili Polakom swoją kulturę, zwyczaje i język. Polska zniknęła z mapy świata na długie 123 lata. Podejmowano próby ratowania ojczyzny, ale silne wojska państw zaborczych skutecznie te próby udaremniały. Mimo że Polskę wymazano z mapy świata, nie wymazano jej z serc Polaków. Nie tylko żołnierze stawali w obronie naszej ojczyzny, walczono też bez broni.
To rodzic, który był przykładem dla swoich dzieci.
To nauczyciel, który uczył polskiego mimo zakazów zaborców.
To ksiądz, który dbał o wiarę chrześcijańską. To żołnierz, który musiał służyć w armii carskiej, ale pamiętał, że jest Polakiem.
Choć Polska już nie istniała, nikt o niej nie zapomniał, patrioci mieli ją w sercach.
Dzieci wychowywano w duchu patriotyzmu i szacunku dla bohaterów narodowych. Jednym z nich był Tadeusz Kościuszko.
Poeci pisali patriotyczne wiersze, a kompozytorzy tworzyli pieśni o miłości do ojczyzny. Śpiew Rosy rozbrzmiewał w domy, w wieczory i poranki, towarzyszył walczącym na polu walki.
Zapraszamy wszystkich do wspólnego śpiewu.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Kiedy 1 sierpnia 1914 roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi wyzwolenie.
Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy walczyli i ginęli w obcych armiach z wiarą, że walka ta przyniesie Polsce niepodległość. 11 listopada 1918 roku Niemcy podpisali kapitulację, wojna zakończyła się, a Polacy odzyskali upragnioną wolność. W odzyskaniu niepodległości ogromną rolę odegrały polskie oddziały wojskowe dowodzone przez Józefa Piłsudskiego.
Ile traw owianych z naszych łąk zebranych, tylu bohaterów w ziemi pochowanych. Dawniej pola bitew, dzisiaj łąk tysiąca, duszą bohaterów ojczyźnie pachnąca. Oni, gdy za Polskę życie oddawali, ostatnim spojrzeniem wolność nam przesłali.
To rodzic, który był przykładem dla swoich dzieci. Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny gdy zrozumiesz,
To jest Polska!
Gdy zobaczysz gdzieś topole królujące ponad polem,
To jest Polska!
Gdy zobaczysz tło wrzosy rozbłyskanej w kroplach rosy,
To jest Polska!
Kiedy drogi raz ci w życiu żyto srebrne przyciąga
To jest Polska!
Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty.
To jest Polska! Od Bałtyku aż po góry frunie lekko motyl polny i podziwia naszą ziemię, naszą Polskę, nasz kraj wolny. Polska to są wierzby i bociany, Polska to są dłonie mojej mamy, Polska to Kopernik i Skłodowska, ja i ty, to właśnie Polska. Polska to są wierzby i bociany, Polska to są dłonie
Mojej mamy. Polska to Kopernik i Skłodowska, ja i ty, to właśnie Polska. Ponad pięknym złotym zbożem leci dumny orzeł biały i podziwia tę ojczyznę, miasta, wioski, lasy, skały. Polska to są wierzby i bociany, Polska to są dłonie mojej mamy, Polska to Kopernik i Skłodowska, ja i ty, to właśnie Polska. Polska to są wierzby i bociany, Polska to są dłonie mojej mamy, Polska to Kopernik i Skłodowska, ja i ty, to właśnie Polska. Gdzieś znad Wisły od Rywaty patrzy słońce z wysokości i podziwia dobrych ludzi, pięknych swej różnorodności. Polska to są wierzby i bociany, Polska to są dłonie mojej mamy, Polska to Kopernik i Skłodowska, ja i ty, to właśnie Polska. Polska to są wierzby i bociany, Polska to są dłonie mojej mamy, Polska to Kopernik i Skłodowska, ja i ty, to właśnie Polska.
Zachłysnął się naród skarbem wolności, jak orzeł szybuje do współczesności, do szkół, do prac. Teraz dla Polski pracują Polacy, własne granice i polskie miasta, króluje mowa prastara z Piasta. Podniósł się naród po latach niewoli, nie damy już łatwo odebrać swej woli.
Polska to nasza ojczyzna. Tutaj Morze Bałtyk i szeroka Wisła. Mamy góry, Tatry i piękne Mazury. Nie brakuje także ludowej
Kultury. Chopin i Kopernik tu się urodzili, Mickiewicz i Miłosz dzieła swe tworzyli.
Polsko, ojczyzno ma miła, przez wieki utracona, do mnie powróciłaś, więc klękam przed tobą i całuję czule, dotykając dłonią Tobie obiecuję swą nauką i pracą służyć Tobie wiernie, będę pokonywać złej historii ciernie, byś ze swym narodem wreszcie odpoczęła, byś nam nasza Polsko nigdy nie zginęła.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
11 listopada 1918, zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Dziękuję, Polsko, za orła białego i za dom rodzinny i zabawy z kolegą.
Dziękuję, Polsko, za twoje dary, za bursztyn na plaży i Kraków stary. Dziękuję, Polsko, za krzyż na Giewoncie i za Polaków serca gorące.
Dziękuję, Polsko, za twoją odwagę, za biało-czerwoną na maszcie flagę.
Dziękuję, Polsko, ojczyzno moja, za to, że jesteś i ja jestem twoja. Kocham cię, Polsko, mocno i szczerze, bo jestem Polką i w ciebie wierzę. Tu urodziłam się, tu zawsze był mój dom, mój dom. W cudownym kraju, gdzie bezpiecznie czuję się, choć wiem, że tu nie zawsze było lekko, nie zawsze była niepodległość, lecz teraz wolność jest zdobyta innych krwią. Mój dom. Kocham cię, Polsko, kocham tu wolność, góry i morze, łąki i las. Ja taka mała, chcę tu dorosnąć, tu się zestarzeć, to jest mój kraj. Choć tu nie zawsze było lekko, Nie zawsze była niepodległość, lecz teraz wolność jest zdobyta innych krwią. Mój dom, kocham cię, Polsko, kocham tą wolność, góry i morze, łąki i las. Ja taka mała, chcę tu dorosnąć, tu się zestarzeć, to jest mój kraj. Kocham cię, Polsko, kocham tą wolność, spokój tych wiosek, harmider miast. Ja taka mała, chcę tu dorosnąć, tu się zestarzeć, to jest mój kraj, mój dom.
Jak się dziś miewasz, nasza ojczyzno? O ciebie trzeba codziennie dbać, bronić twych granic, kochać, szanować, ale nie martw się, przecież masz nas.
Czego ci życzyć, nasza ojczyzno, w dniu twego święta ważnego tak? Radosnych ludzi, szczęścia, pokoju, serca życzymy, aż tu nam brak.
My cię kochamy, nasza ojczyzno, serce z miłości aż pęka w szwach. Ty jesteś domem naszym bezpiecznym, życzymy tobie tysięcy lat.